Dwa, ej! Nieważne, ruszaj ustami. Stop, stop. Ja tu z Robercikiem moim.
Lapsik? Powiedziałeś do mnie lapsik?
Patrzę na tabelę i co ja tam widzę? Gepardy na czele, Wrocław w pierwszej lidze. Gepardy na czele, Wrocław w pierwszej lidze. Kuku, kuku, kukuryku, niezależnie od wyniku, my w Ekstralidze zostajemy, my z niej nie spadniemy. Kuku, kuku, kukuryku, niezależnie od wyniku, w Ekstralidze zostajemy, my z niej nie spadniemy. Cieszy się Beata, cieszy się Warszawa, Wrocław w pierwszej lidze, to jest przykra sprawa. Wrocław w pierwszej lidze, dla nas przykra sprawa. Kuku, kuku, kukuryku, niezależnie od wyniku, w Ekstralidze zostajemy, my z niej nie spadniemy. Kuku, kuku, kukuryku, niezależnie od wyniku, w Ekstralidze zostajemy, my z niej nie spadniemy.
Dobra, panowie, tylko nie włączyliśmy nagrywania, jakby można drugi raz.
Na rok zmiana.